Cześć, witajcie moi drodzy. Ta seria ma na celu przybliżyć Wam postać i poglądy Jespera Juula, wybitnego duńskiego terapeuty rodzinnego i terapeuty dziecięcego oraz pedagoga. Jest osobą niezwykle znaną już na świecie, natomiast w Polsce ciągle nie wiemy o nim wystarczająco dużo moim zdaniem. Ta seria ma nam pomóc go poznać jako kogoś, kto w sposób fantastyczny uchwycił to, co jest istotne w relacjach rodzic-dziecko. Czy będzie to spotkanie z autorytetem? Juul by się na pewno oburzył, gdybym tak powiedział, dlatego że zawsze podkreślał, że nie ma czegoś takiego jak autorytet od wychowania. Dlatego też, że nie ma żadnej metody na relacje, czy sposobu na kształtowanie relacji z dzieckiem, sztuczki, która ma nam ułatwić współżycie z dziećmi. Nie, po prostu każdy z nas musi stworzyć swoją własną, unikalną, niepowtarzalną relację ze swoimi bliskimi. Jedyne, z czego możemy czerpać, jeśli chodzi o Juula, to jego niesamowite doświadczenie i fantastyczny zmysł obserwacji. Dzięki temu stał się na świecie niesamowicie znany i stał się, <laughs> chcąc nie chcąc, autorytetem. Przybliżę Wam w następnych odcinkach te myśli, które uważam są bardzo istotne i które mają Was zachęcić do tego, żeby wejść w to głębiej i spróbować samemu znaleźć swój sposób na budowanie fajnej relacji ze swoimi bliskimi, zwłaszcza ze swoimi dziećmi. Taki, który będzie tylko wasz, ale który na pewno nie skrzywdzi żadnej ze stron, a tylko pomoże Wam w rozwoju. Ja nazywam się Michał Kasprzyk, jestem trenerem Family Labu, czyli organizacji stworzonej przez Jespera Juula, dlatego czuję się gotowy do tego, żeby troszkę Wam go przybliżyć, ale pamiętajcie, jestem tylko człowiekiem, nie jestem Jesperem Juulem, a więc wszystko, co Wam mówię, jest przefiltrowane przez to, jak ja traktuję te tematy, jak ja to widzę. Dlatego zachęcam Wam również do sięgania po książki Jespera Juula, jak i do uczestnictwa w seminariach prowadzonych przez trenerów Family Labów, bo każdy ma swoje spojrzenie na to, co przekazuje nam Jesper Juul. Tak samo trenerzy, jak i tak samo każdy z Was czytając książki. No to zaczynamy.